Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Marek z SuperMafiaUrsus. Dzisiaj akcja żyto. Tutaj Mariuszowy Ursusik, ładniutki, zieloniutki, stoi z przyczepą, czeka na zapełnienie. Tutaj mamy nasze piękne żyto. Już tutaj widać jest troszkę skoszone, słoma zostawiona dla kogoś. Nie wiem, nie orientuję się. Tutaj mamy żyto, miejscami trochę położone, ale nie jest tak źle. A tutaj mamy Konrada. Cześć. No, witamy serdecznie. Sobie tak żniwujemy. Dobrze, tu teraz jest trochę pod słońcem, więc nie widać. Zaraz tam pójdziemy, to nagramy bliżej. Tam jest Mariusz z Szypekiem, z Ifą, Michał kosi. Tak to właśnie wygląda. Możemy się trochę przejść, oszacować. No widać tak, ziemia jest wilgotna, a to wiadomo, ciągle pada. Co drugi dzień. Słoma jest, tu jest żyto dosyć wysokie, więc fajnie, idealne na słomę. Co tu więcej powiedzieć? To jest nasze dzisiaj trzecie pole. Udaje się na razie, jest godzina przed 18, coś koło tego, nie?
No.
Jakoś tak, mamy około przed 18. O, tu jest taki placyk trochę położony, ale to myślę, że Michał da radę na spokojnie. Tak, już kilka przyczep dzisiaj zostało skoszonych. Tam dwie już są na gospodarstwie. Elegancko. Jedna ciężarówka pojechała do Iłownicy. Się udało, jeszcze skup jest otwarty, to skorzystaliśmy. No tutaj, a tu jest cały pasek taki położony. To może pokażę. No, to się ciągnie aż tam. O, aż tam hen hen. Tutaj coś ewidentnie mocniej ladowało. Padało znaczy. No i tak, a przed chwilą tutaj z Konradem przyjechaliśmy z tego poprzedniego pola. Michał tu musiał zrobić trochę placu, żebyśmy się wszyscy zmieścili. O. Dobrze, na razie jest pod słońcem, mówię. Dojdziemy tam dalej, to trochę z cienia się nagra. Ale tak, no dzisiaj pogoda akurat jest idealna, lepsza nawet niż wczoraj. Jakieś, ile? 35 stopni? Chyba jakoś tak.
Wiaterek lekki.
Ale tak, jest wiatr. Kurzy się niesamowicie z tego żyta. Jak zawsze, ale jakoś chyba tak bardziej niż zwykle. Nie wiem. A tam mamy Mariusza. Nie widać się słońce. Idziemy, idziemy.
Powoli, tak. Jakoś tutaj, o, po sąsiedzku też już mają skoszone, więc fajnie, cieszymy się. Ktoś tam, dzisiaj był live z pola. Dzisiaj jest który? 14 sierpnia, to dzisiaj był live z pola. To ktoś napisał, że Szoko już skosił. No i bardzo dobrze, cieszymy się. Niech wszyscy skoszą jak najszybciej, ile się da i będzie dobrze. Znowu nas zapowiadają jakieś tam deszcze. Miejmy nadzieję, że ich w ogóle nie będzie, nie? Ale no nigdy nie wiadomo. Na razie kosimy tyle, ile się zdoła. Mamy jeszcze iwkę wolną, znaczy teraz jest sypana i niebieska przyczepa, więc nie jest tak źle. Normę chyba dzisiejszą wyrobimy. Dobrze. O, co tu? No słoma. Jak było, tak jest. Ziemia wilgotna, a ten plac powalonego tutaj się kończy. W oddali słychać żurawie. No to dobrze. Okej. No nie będę tutaj całej drogi naszej nagrywał to. Widzimy się za chwilę, nie Konrad? Widzimy się za chwilę. Witamy po krótkiej przerwie. Doszliśmy do końca pola i mamy Michała. Uff, idzie jak przecinak. Michał już się wyrobił. Życie ładnie sobie radzi. O, elegancko. Bliżej nie podejdę na razie, żeby kamerki nie uszkodzić, bo się kurzy niesamowicie. O. Michał robi sobie olwań teraz, żeby potem szybciej nawracać. O. Trochę podejdę. I to jest właśnie, drodzy Państwo, ryk bizona. Bodzio ostatnio mówił, że odkąd jest na urlopie, pierwszy raz tak naprawdę może usłyszeć, jak ta maszyna chodzi. O, Fuh, leci. Ale dobrze, kurzyć się musi, jest suche. Bardzo dobrze. Okej, zaraz postaramy się złapać Michała z profilu.
Z drugiej strony, nie tak od tyłu. O, tu już sobie Olwań trochę porobił ładnie. Dobrze, tam trochę chyba bardziej powalone. To sobie zwolnił obroty, ale już idzie. A, elegancko. Zbliżamy się do lasu, zaraz będzie więcej cienia, będzie lepsza jakość nagrania. Nie? Konrad potwierdza, no i bardzo dobrze. Okej, a widać, tu się zatrzyma, ale ładna słoma, ładna. Wysokie to żyto. Dobrze. Tutaj mamy bizona od przodu. Pięknie łyka żyto. Coś niesamowitego. Michał pomachał. Ostro daje. Dobrze. Mam nadzieję, że dobrze słychać. Bo to jest naprawdę niesamowity dźwięk. Nie będę za dużo mówił. Tam ostatnio jak nagrałem vloga, to niektórzy <laughs> pisali, że jak Szaranowicz czy tam Szpakowski. Ale tutaj nie trzeba nic dodawać. O, elegancko. I Michał dalej kosi. A tutaj mamy Ifę. I mamy Mariusza. I Mariusz biegnie.
Daj kamerę, ja pójdę u góry nagrać.
O, Mariusz idzie do góry.
Pokaż.
Kurzy się, nie? Oni mają do 24 skup dziś otwarty.
Do 24?
Jo.
A.
Ja tak myślę, żeby tą przyczepę zawieźć, jak będzie pełna i wtedy jeszcze, wiesz, nie wiadomo do której będzie kosił, nie?
Mhm.
<coughs>
No to się ten. To dobrze. No, bo tak, no.
Mam 6 zbiorników. A zbiornik na ile? No i tak bym nie zdążył obrócić, ale...
Nie. Ale co się zawiezie, to się zawiezie, nie? Co tam nagrałeś?
Plan silnika.
Klank silnika. To sobie widzowie, jak chcecie posłuchać klanku silnika, to wróćcie się w filmie tam minutę czy dwie. To tam jest klank silnika, to polecamy. Dobrze. O, i tu sobie stoimy. Na razie czekamy. Michał jedzie. Tam dalej, gdzie to drzewo mniej więcej jest Ursus drugi. I tak to właśnie przebiega. O! Michał zrobił nawrotkę. I znowu jedzie w naszym kierunku. No teraz już będzie wzdłuż jeździł. Olwańty porobione, to teraz elegancko wszystko będzie szło. O.
Jadą. Tak jak wspominałem, ziemia jest wilgotna. I mamy sypanie. Elegancko. Jednak sypanie będzie chyba postojowe. Mariusz będzie musiał wycofać troszeczkę.
Okro, miasto!
Coś ty zrobił. Ja już widzą, mówiłem, że tu jest mianko, a ty...
Ale patrz, aż od bizona też ślady widać. Mianko.
No tak, tak.
Ale ja stąd wyjadę, wtedy już pojadę tam.
Tak.
Na wysy, wiesz, tam będzie wysypywał, nie?
Bliżej tego. Jasne. Dobrze. Pójdę do kombajnisty. Może coś tam powie ciekawego. Albo i nie. Co tam, jak tam?
Kosimy!
No.
To jestem czysty czy nie?
Wyglądasz jak Bodzio.
Jak będzie?
Tak, teraz kropla w krople jak Bodzio wyglądasz.
Jedziesz ze mną?
Się nie mogę zatrzymywać mocarni, bo słowa jest.
Weź tego już, zmień grzyba na dół.
Dokładnie.
Zwiń grzyba, Mariusz. Masz mu odjechać.
Zobacz, ej.
Ty!
Jak mnie tam już nie ma, to już zobacz co jest, ale...
Tak.
Stąd jest 24 kilometry.
Stąd?
24 km.
Ciekawe, jakie kolejki są.
No ale godzina jazdy jest.
Co?
Godzina jazdy jest.
To jest?
Godzina jazdy.
No, 2 godziny.
Co?
2 godziny i tam pewnie z pół godziny, jakby nie było kolejek.
Nie, no godzina tam.
Tam godzina?
No półtorej maksymalnie. No. Jak wyjedziemy o 22 nawet, to będzie dobrze.
Ale ja bym już stąd jechał, zaraz jak mi wysypie.
To wcale nie jedź tam, bo Tam jest ciężki wjazd.
Gdzie?
No tam gdzie żyto to jest...
A czym ty zaczynasz tym ciągnik?
Co?
A czym ty jedziesz?
Zamiast to zostawię na 10 setki. Te mniejsze byśmy dziś wywieźli.
Co?
Te mniejsze wywieziemy. Tam jest za stromo, tam nie da rady takim.
I tak właśnie zostają podejmowane decyzje. Jedziemy, proszę Państwa.
Zawieziesz ją do domu, jak oplantujecie, nie? No, tylko ostro nie skręcaj. Bo koła mogą haczyć, nie? Jedziesz?
Jadę. Siup. Michał się odczepuje. <laughs> Tak to właśnie jest, proszę Państwa.
Mariuszek się teraz bawi.
Tak, może...
Tam trzeba kierowcę. Wyłącz od nowa.